Poznaj Mindo, wirtualnego nauczyciela, którego spotkasz na internetowej platformie edukacyjnej. Aby skorzystać z jego pomocy, wejdź w wybraną lekcję, a następnie kliknij awatar, który znajdziesz po prawej stronie ekranu. Wyświetli się czat, w którym wpiszesz polecenie na temat tej danej lekcji. Napisz, czego potrzebujesz. Mindo nie działa jak zwykła wyszukiwarka. Nie jest to czat, w którym wpisujesz polecenie, a on od razu daje Ci odpowiedź. Porozmawia z Tobą i naprowadzi Cię na to, czego szukasz. Brzmi ciekawie? I takie jest, bo dzięki temu nauka staje się naprawdę efektywna. Mindo odpowiada jasno na temat, abyś Ty zrozumiał, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. On nawiąże do tematu, który właśnie przerabiasz, a Ty możesz powtarzać wiedzę dzięki quizom, analogiom albo przykładom właśnie z życia codziennego. Kiedy następnym razem zatrzymasz się na jakimś zadaniu, po prostu kliknij w awatar, który znajduje się po prawej stronie ekranu. No bo dzięki Mindo masz nauczyciela pod ręką. Nauczyciela, którego to Ty zrozumiesz i który będzie wiedział, o co Ci chodzi. Włącz 7-dniowy, darmowy okres próbny i przejdź do pierwszej lekcji. Tam, po prawej stronie ekranu, będzie na Ciebie czekał Mindo.